Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Ford C-Max to kompaktowy M P V, który może być bardzo dobrym wyborem dla tych, którzy kochają przestronne samochody, ale nie chcą jeździć zbyt nieporęcznym pojazdem. Zapoznajmy się szczegółowo z tym samochodem. Wyposażenie i ceny Forda C-Max. Angielsko-amerykańską firma oferuje ten samochód, który odniósł już spory sukces wśród publiczności, zarówno ze względu na wysoki stosunek jakości do ceny, jak i wybór Forda, aby zbudować typ pojazdu, który jest bardzo popularny i mniej wymagający niż prawdziwy S U V, ze wszystkich punktów widzenia. Istnieją tylko dwa poziomy wyposażenia, przynajmniej na poziomie makro, aby podkreślić pewność Forda co do Twoich potrzeb. S A to następujące. Modele, plusy. Zaczyna się od dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt euro i można liczyć na następujące opcjonalne dodatki. System informacyjno-rozrywkowy z technologia Sync zapewnia bardzo dobry poziom łączności, automatyczne hamowanie awaryjne, sześć poduszek powietrznych, przednie, boczne i kurtynowe. Elektroniczna kontrola stabilności, wspomaganie ruszania na wzniesieniu, kontrola trakcji podczas pokonywania zakrętów, konfigurowalny kluczyk i system tankowania Easy Fuel. Nie trzeba zdejmować i zakładać korka za każdym razem, gdy tankujesz benzynę lub olej napędowy. Samochód ma wiele innych funkcji, ale te wymienione S A bez wątpienia najistotniejsze. Ford zbudował pojazd, który jest niezbędny, ale bardzo przyszłościowy i zaprojektowany tak, aby niczego nie brakowało, nawet jeśli nie jesteś gotowy wydać zbyt dużo pieniędzy na zakup samochodu. Oprócz wymienionych funkcji, istnieje ważny tryb jazdy, który można wybrać według własnego uznania za pomocą komputera pokładowego samochodu, zwany EcoMode. Dzięki temu samochód jest w stanie zoptymalizować emisję do atmosfery i stać się przyjazny dla środowiska. Titanium. Druga wersja C-Max można kupić w cenie od dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt euro. Samochód ma szesnastocalowe felgi aluminiowe zamiast stalowych i jest wyposażony w dwustrefową automatyczną klimatyzację zamiast manualnej. Pojazd przywiązuje większą wagę do estetyki i detali, posiada elektryczne i podgrzewane lusterka wsteczne, skórzana kierownicę i chromowane progi drzwi. Oprócz tego, co zostało już wspomniane w przypadku modelu Plus, w Fordzie C-Max Titanium znajdziemy również system Keyless, który umożliwia dostęp do pojazdu i uruchomienie silnika bez użycia kluczyka. Możesz także cieszyć się piękna atmosfera w kabinie dzięki oświetleniu L E D zaprojektowanemu przez inżynierów Forda. Oferta proponowana przez anglo-amerykańską firmę obejmuje ekologiczne zachęty Forda, promocję, która przekłada się na znaczną zniżkę na zakup C-Max, z której można skorzystać dokładnie w taki sam sposób, jak w przypadku innych pojazdów marki. Cena dwadzieścia trzy tysiące sto pięćdziesiąt euro za wersję Plus spada do siedemnastu tysięcy dziewięciuset euro, podczas gdy wersja Titanium kosztowałaby tylko dwadzieścia tysięcy dziewięćset euro.
Silniki Forda C-Max. Zgodnie z oferta w zakresie wyposażenia, istnieją tylko dwa silniki, jeden dla wersji Plus i jeden dla C-Max Titanium, pierwszy maja T D I. dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Jest to silnik montowany w modelu Plus i jest wyposażony w urządzenie Start and Dump, Stop, skrzynia biegów jest sześciobiegowa manualna. Pierwszym maja T D I sto dwadzieścia kilometrów. Jest to ten sam silnik o wyższej mocy, a jego zużycie paliwa jest bardzo niskie i wynosi nieco ponad cztery litry na sto kilometrów. Ford wymyślił bardzo niewiele alternatyw dla tego pojazdu, być może zbyt mało, biorąc pod uwagę pracę wykonana przez większość innych firm na świecie. Jeśli jednak chodzi o opcjonalne dodatki, oferta jest bardzo dobra i pozwala cieszyć się długa lista najnowocześniejszych technologii. Za cenę, która należy do najniższych na rynku. Wymiary Forda C-Max. C-Max mierzy dokładnie cztery metry i trzysta siedemdziesiąt dziewięć milimetrów długości, jeden metr i osiemset dwadzieścia osiem milimetrów szerokości oraz jeden metr i sześćset dziesięć milimetrów wysokości. S A to dość tradycyjne wymiary, jeśli chodzi o typ pojazdu. Najbardziej ekscytujące dane pochodzą z bagażnika, który pozwala zapełnić pojemność ponad czterysta litrów, która może wzrosnąć do ponad tysiąc siedemset po złożeniu tylnych siedzeń. Spróbuj również odkryć używanego Forda C-Max z zerowym przebiegiem na naszej stronie. Kup wygodnie online, a my dostarczymy do Twojego miasta. A WordPress Commenter Hello World.